I to tak będzie dzisiaj wyglądać do 21. No tak słabo jak dzisiaj to jeszcze nigdy nie było, naprawdę. No jest to zdecydowanie mój rekord, jeśli chodzi o najniższą zarobioną kwotę na Glovo. Jaki odcinek w ogóle? Jedno zamówienie, a reszta to jest moje Dlaczego zabraliście nam te manetki? One były tak przydatne właśnie w takich sytuacjach. Ale spokojnie, Romek, jeszcze 2,5 godziny, czyli tutaj dużo się może jeszcze wydarzyć. Lusterko troszkę wyżej. Dawno się nie jeździło na rowerze, widzowie. Fajnie tak wrócić do pedałowania. <laughs> Kolejny dzionek, witam Was serdecznie, widzowie. Mamy przyjemny wieczór. Dzisiaj był taki dosyć ponury i deszczowy dzionek. Myślałem, że no nie wypali mi to nagrywanie dzisiaj, ale na szczęście się rozpogodziło na wieczór. Zrobiło się całkiem przyjemnie. Że stanął tu. Ale dobra, ominiemy. Zrobiło się fajnie, przyjemnie, taki no jesienny wieczorek bym to nazwał. W planach mam sobie dzisiaj pośmigać 3 godzinki, zobaczymy jak to pójdzie. Miałem dzisiaj też nagrywać na skuterku, ale jakoś tak zatęskniłem za rowerem, a to, że miałem naładowaną baterię, to sobie mówię, a dobra Romek, bierzemy dzisiaj rower. Dawno nie jeździłem na rowerku, pora to zmienić. Także widzowie, dzisiaj jest mój ulubiony środek transportu, czyli rowerek. Jedziemy standardowo do Rumi, zameldujemy się, no i zobaczymy, co ten czwartkowy wieczór dzisiaj przyniesie. Koniec zbędnego gadania, ja się wybieram właśnie do Rumi, no i widzimy się, jak się coś wydarzy po drodze ciekawego, no albo jak wpadnie zamówionko. To wszystko pozmieniało moje plany, zobaczcie sami. Postanowiłem się tutaj zameldować, bo mamy godzinę 17:46. No i wiecie, zameldować się i lecieć do Rumi. A tutaj proszę bardzo, mamy zamówienie z Azja Juanmy. No, zaczyna się dobrze, nie ukrywam. 15 minut przed startem i od razu zamówienie. Ja sobie pojadę przez park, czekajcie. Zawrócę sobie w tym miejscu i przejedziemy sobie przez ten mój ulubiony park. Najbliżej będzie. No troszkę jestem w szoku, nie powiem. <laughs> Zaskoczyło mnie to, nie ukrywam. Ale oczywiście pozytywnie mnie to zaskoczyło. Więc jedziemy. Korzystamy sobie tutaj ze skrótu, no i przez park standardowo. Uwaga.
A uwaga. Boguś.
Oj Boguś. Chyba trzeba iść do tego laryngologa na badanie słuchu. <laughs> Dobrze mówię, ale ładnie tu. Uwielbiam ten park, naprawdę. No już prawie na miejscu jesteśmy, zobaczcie jak szybko. Dobra, jak tutaj sprawa wygląda? Można jechać? O, oczywiście, że tak. Teraz w prawo. No i dojechałem. Rower do góry. Ze mną. Tutaj już jest gotowe do odbioru? Tak, gotowe. 906. Dzień dobry. Dziękuję. Do widzenia. Szybko poszło. I to będzie ulica <laughs> Długa. A, to będzie tam, skąd wyruszyłem dzisiaj, no dokładnie tak. Także jedziemy dokładnie tą samą trasą, którą tu przyjechałem. Ty, no serio się zrobił sympatyczny wieczór. Bo dzisiaj w ciągu dnia to była naprawdę katastrofa. Lało, wiało, a idź pan. Już naprawdę myślałem, że te dzisiejsze nagrywki nie wypalą. No ale proszę bardzo, trzeba zawsze wierzyć do końca, widzowie. Dobra, jedziemy.
I hops, na ścieżkę rowerową. <laughs> Mówiłem, że to będzie dokładnie ta sama trasa, którą tutaj przyjechałem. Ja lubię wracać do miejsca, z którego zaczynam. Ale spoko, prawie 12 zł będzie do wyciągnięcia, także nie ma co marudzić. I tak to wszystko się wydarzyło przed czasem, bo mamy godzinę 17:55. Dzięki. Tutaj jest najgorszy odcinek, bo zobaczcie, ścieżka się kończy nagle w tym miejscu i trzeba wyskoczyć na ulicę. Dobra, dajmy więcej mocy. Tutaj se można depnąć na tej prostej. Ups. A, tam do góry, tak? Muszę jechać. Dobra, tutaj jedzie auto. Tam też. Nie no, nie zdążyłbym, nie ma szans. Jakbym miał manetkę, to oczywiście, ale bez manetki to jest ciężka sprawa, widzowie. Dlaczego zabraliście nam te manetki? <laughs> One były tak przydatne właśnie w takich sytuacjach. Ale dobra, cóż, trzeba się dostosować. Koniec marudzenia. Tutaj w lewo i zaraz będę na miejscu. To będzie ten blok przede mną. Od razu sobie klatkę namierzę. No weź się powiększ tą nawigacją. Często robię tak, że zostawię ten adres widoczny i potem muszę to wszystko blurować w trakcie montażu. Sam sobie, widzowie, tej roboty dokładam. <laughs> A uwierzcie mi, takie blurowanie telefonu jest ciężkie, bo to klatka po klatce trzeba wszystko blurować, nie? I teraz szukamy mojej klatki. Od 1 do... To nie będzie ta klatka. A tutaj jednak. I bierzemy pilocik oczywiście. Przypał, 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 przypał. Jednak to nie tutaj, czyli to będzie ten blok obok. No, zdarza się. Powiedzcie mi, czym byłby dzień bez jakiejś mojej pomyłki? No można powiedzieć, że byłby to dzień stracony. I tutaj powinno być już wszystko tak jak trzeba. Dzień dobry. Proszę bardzo. Do widzenia. Tym razem bez żadnych komplikacji. No i zaczynamy dzisiaj od kwoty 10 zł 15 groszy. Widzimy się przy kolejnym.
1 hour later.
Nastąpiła właśnie teleportacja w czasie, widzowie. Dojechałem już do Rumi. No i od tamtego momentu, gdzie dostarczyłem zamówienie, cisza. Nic, kompletnie zero. Ale spokojnie, Romek, jeszcze 2,5 godziny, czyli tutaj dużo się może jeszcze wydarzyć. Mam nadzieję, że pozytywnego dla mnie. Ale to jeszcze nie to, widzowie, to jeszcze nie jest ten czas. To całe apogeum zamówień wydarzy się oczywiście w momencie, w którym jak będzie powrót drwala, jak co roku zresztą. W sumie w październiku też już się zaczyna ten okres, gdzie tych zamówień jest całkiem sporo, no bo wtedy już pogoda jest taka średnia. Większość kurierów już zawiesza swoje plecaki na kołku. <laughs> No i czeka na następne wakacje, tak? Jeżdżąc tak jak ja teraz o tej porze, no to to jest takie bardziej dla mnie hobbystyczne, <laughs> tak, żeby sobie coś porobić, nagrać film, pogadać do was do tej kamery i tyle. Ja to tak traktuję, tak jak taką swoją terapię. Dobra widzowie, ja tutaj sobie poszukam żabki, bo mi się chce pić, no i włączę się, jak wpadnie zamówienie, no bo i tak nie mam nic tutaj ciekawego wam do pokazania. <laughs> No i sprawy zaczęły się bardzo komplikować. <laughs> 45 minut minęło, widzowie. I nic, jeżdżę jak ten ciul bez celu. Przyjechałem sobie tutaj do parku i chyba sobie tutaj spocznę, no bo nie ma sensu jeździć, marnować baterii. No tak kurde, jestem zawiedziony, nie powiem. No bo zobaczcie, jak się fajnie zaczęło. Pierwsze zamówienie to wpadło jeszcze przed czasem. Myślę sobie, kurde, ale dzisiaj może być fajny dzionek, widzowie. No dobra, to sobie posiedzę, co tam. Macie obraz na to, jak wyglądają nieraz te dni. I to też jest jeden z powodów, przez które ostatnio sobie odpuściłem nagrywanie w sierpniu. No bo właśnie tak wyglądały te dni. Robiłem jedno zamówienie, dwa, na 3 godziny i koniec, nie? Większość było siedzenia na ławce. No dobra, widzowie, no cóż, jak mi coś przyjdzie jeszcze do głowy, jakaś złota myśl, to odpalę kamerę. No chyba że wpadnie jakieś zamówienie, mam nadzieję. A teraz przerwa na pićku. Wasze zdrowie. I widzimy się, mam nadzieję, za chwilę. Właśnie, przypomniałem sobie jedną rzecz, o którą często mnie pytaliście po odcinku, w którym ten amortyzator mi tak piszczał. Pamiętacie ten odcinek? Ja go doskonale pamiętam. W tym odcinku właśnie mówiłem, że zamówiłem sobie jakiś tam specjalny smar do amortyzatorów i on bardzo dobrze pomógł i wypytaliście mnie, dużo w ogóle było zapytań. Pisaliście do mnie w komentarzach, nawet w wiadomościach prywatnych miałem mnóstwo zapytań, jaki tam smar użyłem. To właśnie teraz wam go pokażę, tylko muszę go znaleźć. Czekajcie, czy to w tej torbie było? O. Tak właśnie wygląda ten smar i tutaj podkreślam, że to nie jest żadna reklama. Sam sobie go zamówiłem z Allegro. On kosztował grosze, już nie pamiętam ile, ale naprawdę to były groszowe sprawy, jakieś 20-30 zł i naprawdę widzowie polecam. Tutaj nikt mi za to nie zapłacił, po prostu wy się pytaliście mnie, czego użyłem, także tutaj wam pokazuję i po nazwie sobie możecie znaleźć. Pokazałem i jak tam wygląda sytuacja na Glovo. No dramatycznie. Zobaczcie, już mamy godzinę. Pokażę wam to lepiej na zegarku. Godzina jest no 19. Zero, kompletnie nic. Godzina w plecy, no. Straciłem godzinę na nic, tak prawdę mówiąc. Siedzę sobie w parku <laughs> i dzisiaj chyba taki odcinek będzie, widzowie, siedzący. No cóż, ja na to poradzę, nie? Ja tam zamówień sobie sam nie wywołam, a wam przynajmniej mogę pokazać, jak to wygląda naprawdę. No takie dni się zdarzają jak najbardziej. W końcu mamy dzisiaj czwartek. A w większych miastach typu Gdynia, Gdańsk dużo więcej bym zarobił, na pewno nie miałbym takich przerw, ale do tego przejdziemy. Spokojnie, widzowie, bo ja wiem, że wy czekacie, aż ja zacznę jeździć właśnie po tamtych rejonach. Ja też na to czekam, ale postanowiłem teraz sobie powolutku wrócić, bez pośpiechu, bez narzucania sobie jakiejś tam presji.
bo za dużo sobie tego narzuciłem i powiem wam, że w pewnym momencie mnie to przytłoczyło. No i dodać do tego jakieś swoje problemy życiowe, potem wypadek mojej dziewczyny, pobyt w szpitalu, operacja, teraz jest ta cała rehabilitacja. No powiem wam, że dużo, dużo takich, no nie powiem jakichś tragicznych rzeczy, bo ludzie mają większe problemy, tak, w życiu, doskonale o tym wiem, ale każdy ma jakieś tam swoje problemy, nie? Na swój sposób je przechodzi i każdy z nas w życiu ma jakieś gorsze okresy, gorsze dni. Ważne, aby tylko się nigdy nie poddać. Wiadomo, nieraz jest ciężko i nie da się od tak, ale widzowie spokojnie, już jest wszystko u mnie ok. Ja sobie też dużo rzeczy w głowie poukładałem i przez tą przerwę, która była ostatnio, zrozumiałem, jak bardzo ja kocham nagrywać, jak ja bardzo kocham to robić, jak to się stało taką bardzo istotną i ważną dla mnie częścią mojego życia, tak to mogę nazwać? No tak bym to nazwał. Jest to naprawdę dla mnie ważne i zrozumiałem, jak bardzo kocham to robić, jak to bardzo działa mi na głowę. Dlatego ja cały czas powtarzam, to całe nagrywanie, to, że ja sobie wyjdę pojeździć, pogadać do tej kamery, jest to dla mnie terapią. Naprawdę, ja to uznaję za terapię, bo to mnie oczyszcza, to mnie jakoś tak rozluźnia, czuję, że się mogę wam wygadać, widzowie, no świetne uczucie, naprawdę, i dziękuję, że jesteście ze mną. Może pogadamy sobie w ten sposób, co? A ja tak stoję jak ten ciul z kamerą na klacie i gadam do was. <laughs> Dziękuję wam za to całe wsparcie, które od was dostałem, bo jak mnie nie było, dostawałem od was mnóstwo wiadomości. Pytaliście się, co u mnie, dlaczego nie nagrywam, że co się dzieje, Romek. Było tego naprawdę bardzo dużo. Powiem wam, że to dawało mi kopa i bardzo, bardzo to na mnie działało. Dużo mi pomogliście, dużo mi pomagacie. Czuję, że nie jestem sam w tym, co robię, a to jest naprawdę piękne, że po tej drugiej stronie właśnie tam <laughs> jesteście wy, moi widzowie, którzy chcecie mnie oglądać, chcecie tego kuriera Romka i to naprawdę dla mnie to jest, no nawet nie potrafię tego opisać. Mogę wam, widzowie, szczerze podziękować. I się teraz postaram, jak tylko mogę, odwdzięczyć w tym okresie, który się właśnie rozpoczyna. Mam dużo planów, naprawdę mam bardzo dużo planów. Nie będę teraz wszystkich zdradzać, no bo po co? Lepiej jakąś tam niespodziankę dla was zachować, ale dodam, że jest naprawdę dużo zaplanowane i na pewno jest też dużo do roboty. Okres jesienno-zimowy w tym roku wykorzystam na 110%. O, ktoś do mnie dzwoni chyba, czekajcie. No i taki odcinek jak dzisiaj, gdzie widzicie, że się nic totalnie praktycznie nie dzieje, gdzie ja większość czasu spędzam sobie właśnie w jakichś parkach, na ławkach, czy po prostu sobie jeżdżę tym rowerem bez celu. No to tak szczerze wam powiem, że takich odcinków, które nie wyszły nigdy, było dużo. Dużo było takich dni jak dzisiaj, gdzie no nie było co robić, tak? Zrobiłem jedno, dwa zamówienia na 3 godziny. Po prostu nie chciałem was męczyć takim contentem, no bo no nie ukrywajmy, raz na jakiś czas taki film wypuścić, spoko. Ale jak to się zdarza 2, 3, 4 razy pod rząd, no to kto by to oglądał, tak? Też jestem widzem, też tam oglądam YouTube'a, mam swoich ulubionych YouTuberów i no jednak odcinki, gdzie się nic nie dzieje, no halo. Ja chcę wam pokazywać, jak to wygląda tak naprawdę, nie? Bez żadnych tam ustawionych akcji, nie wiem, jakby to nazwać, po prostu samą prawdę wam pokazuję, jak to wygląda z mojej perspektywy, tak? I to mnie cieszy. Chciałbym jeszcze poruszyć jedną kwestię związaną Dosyć mocno z moim kanałem. Mianowicie chodzi tutaj o moje współpracę, tak? Jakieś rowery, hulajnogi. Wiem, że są ludzie, których to bardzo boli, że ja tam co chwilę wypuszczam jakiś sponsorowany film, o bo dostałem rower, hulajnogę do przetestowania, to pojawiały się jakieś negatywne komentarze. Jestem w stanie to zrozumieć, ale widzowie, dla mnie to jest totalnie coś, co kiedyś w życiu bym w to nie uwierzył, że tak to może wyglądać, nie? Że zwykły jakiś tam kurier, który wozi jedzenie, może dostać takie szanse jak testowanie hulajnóg, rowerów, motocykli elektrycznych, no dużo rzeczy. Jak zaczynałem tą swoją przygodę, to nawet przez myśl mi to nie przyszło, nie? Że tak to właśnie może wyglądać. Bardzo to doceniam, bo to jest dla mnie spełnienie marzeń, tak? I uważam, że nie robię nic złego, no bo ja testuję te rowery, hulajnogi na swój taki własny sposób. Nie wciskam wam kitu, mówię zawsze szczerą prawdę, jak to wygląda, nie? Jak dostanę jakiś rower, hulajnogę, no to zawsze mówię, jak to wygląda z mojej perspektywy, nigdy wam nic nie wciskam na siłę. No nie wiem, jak wam to widzowie powiedzieć, bo no winny się tłumaczy, tak? Właśnie rowerów i hulajnóg, które jeszcze pojawią się na tym kanale, w kolejce jest kilka, troszkę się tego uzbierało przez ten czas, gdy mnie nie było. Nie chciałem tak od razu po powrocie zasypać was sponsorowanymi filmami, no bo to już w ogóle pewnie by hejterzy by mnie zjedli. I ja to będę dalej robić, bo fajnie, naprawdę chciałbym też, żeby mój kanał mógł się opierać na tym, że ja coś testuję, że też możecie coś ode mnie podejrzeć. To jest dla mnie spełnienie marzeń i bardzo to doceniam. I dziękuję wszystkim, którzy są ze mną, bo to wszystko jest dzięki wam, że jesteście ze mną, że mnie oglądacie, wspieracie, dajecie łapeczki w górę, piszecie komentarze, wspieracie nawet ten kanał, za co naprawdę bardzo dziękuję wszystkim wspierającym i tak główkuję sobie nad tym, żeby jakieś korzyści dla wszystkich wspierających były. Póki co korzyścią jest, że te zapisy streamów możecie sobie oglądać. Oczywiście streamy wrócą, to jest coś, co muszę bardziej rozwinąć, ale spokojnie, dajcie mi czas, tak? Ja dopiero wróciłem, wszystko sobie dopiero poukładałem, wychodzę na prostą, jak to się mówi, i będziemy, widzowie, działać. Nie chcę nic obiecywać, wiadomo, już nie będę nic obiecywać, bo nie chcę was już więcej zawieść. <laughs> Się rozgadałem, trzeba i zobaczyć, czy jakieś zamówienie wpadło. No niestety, dalej, widzowie, jest cisza. Godzina już jest 19:10. No i to tak będzie dzisiaj wyglądać do 21:00. To co może dzisiaj jakiś odcinek, nie wiem, jakby to nazwać, Q&A? I możemy zrobić jakieś Q&A. To był dobry pomysł. Możecie, widzowie, jeśli macie do mnie jakieś pytania, napisać w komentarzu. Wybiorę te najciekawsze. No i zrobimy Q&A. Jakiś taki odcinek poświęcę na to. Możecie zadać mi pytania, jeśli tam coś was interesuje. Także widzowie, piszcie. A ja myślę, że już powiedziałem to, co chciałem. Za każdym razem zresztą to mówię. Jak mi coś jeszcze przyjdzie do głowy, no to dogram. A teraz co? No pozostało mi tylko czekać. Moja nadzieja już umarła, <laughs> jeśli chodzi o dobry wynik dzisiaj. 11 zł póki co zarobione to jest tragedia. Dobra, koniec już, Romek, tego pitolenia. Mam nadzieję, że widzimy się za chwilę. Trzeba się stąd ruszyć, bo się zrobiło już troszkę zimno. Wszystkie mięśnie mi już zdążyły zastygnąć.
Zamówienia oczywiście nie ma, tutaj akurat Was niczym nie zaskoczę. Jedziemy zmienić miejscówkę, może jak się ruszę, coś mi wpadnie. Niestety taktyka z tym, że jak odpalam kamerę i się Wam żalę, niestety nie działa. Ostatnio też nie działała, coś się tutaj ewidentnie popsuło. Jedziemy się przejechać, chociaż coś tutaj ponagrywać. No powiem Wam szczerze, że takiej lipy to naprawdę dawno nie było. Dobrze, że tą kurtkę sobie wziąłem. <laughs> Mam pod spodem jeszcze bluzę, ale jak wychodziłem tak ubrany, to było mi gorąco, aż się ze mnie lało, widzowie. I tak kurde, z tyłu głowy miałem to, że o, chyba za ciepło się ubrałem. <laughs> Ale zapomniałem właśnie, że mamy wrzesień. W ciągu dnia jest cieplutko, ale wieczory potrafią dać po kości. Czekajcie, sobie tutaj pojadę i uliczkę obok, bo jak będę jechał prosto, to wyjadę w takim słabym miejscu. Ulica Równa. No, czy taka równa? To bym polenizował. O, to jest ta uliczka, której właśnie szukałem. Ale jaka cisza się zrobiła na mieście. <laughs> No cóż, <laughs> zmieniłem tylko miejscówkę, no bo chciałem sobie tutaj przyjechać i posiedzieć. Czy na tej ławce, czy na innej. Nie, na innej, bo to nie jest moja ulubiona ławka. Nie, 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 to miała być moja ulubiona ławka, to jedziemy w tamtą stronę. O, ale się chłodno zrobiło, naprawdę. Aż mnie ciarki przechodzą. Półtorej godziny, widzowie, zaraz minie. Czajcie to? Półtorej godziny bez zamówienia. Nie wiem, czy to jest jakiś rekord, chociaż nie, rekord to nie będzie, bo wiem, że trafiły się dni, gdzie po 2 godziny siedziałem i nic nie wpadało. Jak tak dalej będzie do 20, no to ja chyba nie widzę sensu w tym, żeby to tak dalej wyglądało, nie? Wolałbym sobie teraz posiedzieć w domu z córeczką, się pobawić, powygłupiać, aniżeli marnować czas w tym miejscu. Widzę, że tutaj kolega też siedzi, jedziemy się zapytać. Siema.
Siema.
Też taka lipa jest tutaj u ciebie? Ja półtorej godziny, nie, ale chodzi mi, czy też masz taką lipę z zamówieniami.
No, ja widzę, że jeden chłopak to jeździ tu zawsze.
Półtorej... Dobra, nie ten, nie przeszkadzam.
Nam nie przeszkadzasz.
Powodzonka. Cześć, ja jadę dalej. Lipa, lipa, lipa. Dziwne, bo jest dzisiaj 11 września. Ludzie po wypłatach, nie? Tak zawsze do 10 była lipa, no a po 10 tych zamówień było dużo więcej. O, tu jest moja ławeczka. Tak, tutaj najbardziej lubiłem sobie przesiadywać. Sobie w tym miejscu spocznę na chwilę. <laughs> Z ławki do ławki. Tak to właśnie dzisiaj wygląda. No nic, no musiałem chociaż coś do Was pogadać. Jakoś ten odcinek urozmaicić. Bo co? Jedno zamówienie. <laughs> I tyle, nie? Fajnie sobie wrócić na orzełka. Jest to mój ulubiony rower. Naprawdę. Kocham ten rower, widzowie. Dobra, koniec już, Romek. Zamknij buzię. Widzimy się, mam nadzieję, że się widzimy, jak wpadnie mi zamówienie. A ja idę sobie, o, tutaj na ławeczkę i siedzimy, czekamy dalej. No nic, widzowie. <laughs> Nie włączam się z racji na to, że wpadło zamówienie, a chciałbym, naprawdę bym chciał. Włączam się po to, żeby pomarudzić. Kurde, ja no muszę pomarudzić. Nie byłbym sobą, gdybym nie pomarudził. Godzina już jest 19:45. No i możecie mniej więcej wyobrazić sobie mój stan poirytowania <laughs> zaistniałą sytuacją. Chciałbym tak naprawdę teraz stanąć i tak wykrzyczeć wszystkie te negatywne emocje, <laughs> które się teraz zebrały.
Ale nie zrobię tego, bo nie chcę tutaj ludzi straszyć. Pomyślą, jakiś wariat. Nie dość, że siedzi, sam do siebie gada na ławce, <laughs> to jeszcze by tutaj stał i krzyczał. Jadę chyba już, widzowie. Straciłem kompletnie nadzieję. Wybaczcie, że ten odcinek dzisiaj tak wygląda i nie jest on na pewno ciekawy. <laughs> Przepraszam was za to, ale ja na to wpływu niestety nie mam. I tutaj naprawdę, powtarzałem to dzisiaj już raz czy dwa, ale takich dni jak dzisiaj miałem kilka w swojej karierze. Tylko że tych odcinków wy nigdy nie zobaczyliście, ale tym razem pokażę wam ten odcinek. Nawet jeśli to będzie tylko jedno zamówienie na dzisiaj. A jak będzie za krótki, no to właśnie takie wstawki jak teraz uzupełnią tą lukę. Jedziemy sobie, widzowie, nie wiem, jakieś 15 minut jeszcze dam temu Glovo. Jeśli do tej godziny 20 nic się nie wydarzy, rzucam awarię pojazdu, wracam na chatę. O! Wyprzedził mnie dziadek na zwykłym rowerze. <laughs> O kurde, trzeba kończyć karierę, widzowie. Nie no, przepuściłem go kulturalnie. Nie no, wieczór jest naprawdę fajny. Przyjemnie się jeździ, nie powiem. Tylko dużo bardziej wolałbym, żeby było co robić, nie? Chociaż te 30 zł do domu przywieźć. 11 zł to co ja sobie za to kupię? Browarka bym za to kupił, chociaż ja nie piję ani browarów, ani wódki na co dzień. Ale okazję nie lubię sobie wypić oczywiście. Lubię sobie tak z kumplami się spotkać, nachlać się jak świnia. <laughs> Każdy człowiek ma do tego prawo. Ja na przykład uważam, że takie właśnie spotkania ze znajomymi, żeby sobie usiąść, napić się, pogadać, pośmieszkować, to każdemu z nas jest potrzebne, bo inaczej to życie byłoby smutne i nudne. Dobra, Romek, co ty gadasz? Jedziemy. Ja podjadę chyba sobie do mojej siostry, wiecie? Dawno się z nią nie widziałem. Mieszka tutaj, no, niedaleko. Chyba tak zrobię. No, jakieś 5-10 minut podejdę do niej, pogadam. Może wtedy zamówienie wpadnie, no bo wiecie, jak Glovo działa. <laughs> Właśnie w takich sytuacjach, gdzie, nie wiem, chcesz wejść do sklepu, to wtedy właśnie najczęściej wpadają zamówienia. Dzień dobry, czy państwo zamawiali Glovo? A co tutaj się dzieje? No cóż, widzowie, byłem u siorki. Ile tu siedziałem? Pół godziny spędziłem. <laughs> I czaicie, że nic nie wleciało? Co za dzień, ja pierdzielę. Jaki odcinek w ogóle wyjdzie, co? Jedno zamówienie, a reszta to jest moje no. No i co? Ciemno się zrobiło. Jedziemy do domu. To teraz, widzowie, oficjalnie mogę wam to powiedzieć, że pobiłem swój rekord. No tutaj akurat w negatywnym tego słowa znaczeniu, bo to jest jedno zamówienie na 3 godziny i 11 zł, to <laughs> jaka to jest stawka godzinowa? Nie wiem, nie chce mi się tego liczyć, ale czekajcie, 11 na 3 to ile to będzie? 4, niecałe 3 coś. O kurde, no to ładnie dzisiaj naprawdę. Teraz wracać muszę do domu te 3 kilometry, coś takiego. Takie dni jak najbardziej się zdarzają, widzowie, i każdy, kto tam się zastanawia nad tym, czy sobie nie dorobić na Glovo, no to właśnie musi się z tym liczyć. Ale spokojnie, wrócę silniejszy, widzowie. Chyba powoli będziemy kończyć ten odcinek. No tak słabo jak dzisiaj to jeszcze nigdy nie było, naprawdę. No jest to zdecydowanie mój rekord, jeśli chodzi o najniższą zarobioną kwotę na Glovo. No ale z plusów <laughs> to przyjemnie się jedzie, naprawdę. Fajny klimat ma taka nocna jazda przez miasto.
Uwaga! Uff. Możecie widzowie dać znać, <laughs> jak wam się podobał dzisiejszy odcinek. Jestem naprawdę bardzo ciekaw waszej opinii, co wy tam ciekawego napiszecie w tych komentarzach. Może jakieś hasło odcinka zarzucimy, co by pasowało do dzisiejszego filmu. O, wiem co. Piszemy w komentarzu zarobiony Romek, <laughs> a ja przypnę wam serduszko. No i wtedy będę wiedzieć, że wy oglądacie te filmy do końca. Także widzowie, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek będzie dużo lepszy, jeśli chodzi o zamówienia i ogólnie o zarobki. Ja się z wami żegnam, dziękuję, że obejrzeliście ten film do końca. Mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę. Tyle ode mnie, do następnego. Cześć!